Kontrastowym oznakowaniu schodów i drzwi, tak by mogła ona swobodnie trafić nie tylko do swojego pokoju, ale także do innych pomieszczeń. Trzeba także dobrać, zgodnie z jej wskazówkami, oświetlenie miejsca pracy, wykorzystując w miarę potrzeby różne rodzaje światła, to jest dzienne, elektryczne, zwykłe i jarzeniowe.
Panie prezesie, zgodnie z umową przyszliśmy na spotkanie.
Tak, pamiętam, poznaję Państwa. Bardzo się cieszę. Zapraszam na spotkanie wobec tego z pracownikami. Zapraszam Państwa. Bardzo proszę, chodźmy. Proszę bardzo. Zaraz po wyjściu w lewo. Zapraszam. Chcę Państwu przedstawić Waszego nowego kolegę, który będzie pracował u nas od przyszłego miesiąca. Pan Robert jest osobą niewidomą i o jego pracy opowie Pani asystent, która jest razem z nami.
Dzień dobry Państwu. Tak jak Pan prezes powiedział, jestem asystentem zawodowym osoby niewidomej. Nazywam się Beata Majewska. Mam przyjemność przedstawić Państwu pana Roberta Lewandowskiego, który będzie współpracował z Państwem od przyszłego tygodnia. Pan Robert jest osobą niewidomą, dobrze zrehabilitowaną, to znaczy samodzielną. Wprowadza, wiesz, ponieważ taki kurs ruszył parę miesięcy wcześniej.
Asystentka objaśnia pracownikom, w jaki sposób przystosować otoczenie do potrzeb osoby niewidomej. Nie można przesuwać krzeseł, biurka, a tym bardziej innych mebli i wyposażenia biura bez poinformowania o tym pana Roberta.
Ujęcia ja jako asystent zawodowy.
Osoba, która odpowiada za instalację wszelkich urządzeń biurowych, w tym przypadku niszczarki, musi pamiętać o tym, by kable również nie stanowiły zagrożenia. Jeżeli nie da się ich umieścić pod ścianami, najlepiej przykleić je grubą taśmą do podłoża. Drzwi do pokoju, w którym będzie pracował pan Robert, powinny być stale zamknięte lub otwarte, nie wolno pozostawiać ich uchylonych.
Bardzo taki średni.
Tę zasadę dobrze byłoby zastosować również w innych pokojach.
Szanowni Państwo, jeżeli pojawiłyby się w trakcie pracy pana Roberta jakieś dodatkowe pytania, problemy, to oczywiście służę pomocą, przyjadę do firmy w każdej chwili. Panie Robercie, jeszcze jedna mała uwaga. To, jak odbiorą Pana współpracownicy, jak będzie się Panu tutaj pracowało, zależy od Pana. Oczywiście, gdyby były jakieś problemy, pytania, to służę nadal pomocą.
No i panie Robercie, udało się, jesteśmy na miejscu.
No mnie się wydaje, że droga nie jest skomplikowana, że jest nawet dość prosta. Myślę, że nie będę miał większych problemów.
Bardzo się cieszę, zapraszam. Dziękuję. Zaczął się pierwszy dzień pracy. Dzisiaj zapoznam Pana ze stanowiskiem, z obowiązkami, zapoznam Pana z otoczeniem, no i zaplanujemy ten dzień wspólnie.
Bardzo proszę.
Panie Robercie, po lewej stronie tutaj ma Pan niszczarkę. Proszę. A po prawej stronie jest krzesło.
Zazwyczaj każde urządzenie biorę od góry, a później oglądam najczęściej przód. Najczęściej przód oglądam. No, ja rozumiem, że to są drzwiczki od tej niszczarki tu. O. Natomiast tu jest ten rowek, w który się wkłada dokumenty do niszczenia.
A przycisk, żeby włączyć, wyłączyć?
No, szczerze pani powiem, że nie wiem.
Wyżej, wyżej.
A, tu są te przyciski, tu jest przycisk.
Tak, tak. To jeszcze raz przycisk.
Czyli po prostu naciskam i puszczam. I już dokument jest zniszczony. Tak, słucham.
Dzień dobry, panie Robercie. Mówi Beata Majewska.
A, dzień dobry pani Beatko, witam serdecznie.
Panie Robercie, dzwonię, żeby dowiedzieć się, jak układa się w nowej pracy panu.
A, dziękuję, bardzo dobrze się czuję i jak na razie nie mam żadnych problemów.
To bardzo się cieszę. A jak współpraca z kolegami? Czy wszystko w porządku?
Dogadaliśmy się, pani Beatko, wszystko w porządku.
No cóż, pozostaje mi pogratulować i życzyć, by było tak dalej.
Ja również się cieszę i bardzo dziękuję za życzliwą pomoc.
Nie ma za co. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Do widzenia.
Dzień dobry, już jestem.
Dzień dobry, panie Robercie. Zaraz zaznaczę pana nazwisko na liście obecności. A jak się pan u nas czuje? Czy wszystko w porządku?
Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku, a czuję się bardzo dobrze. Dziękuję.
No to świetnie. Życzę miłego dnia.
Dziękuję wzajemnie.
Gdyby asystent miał zaproponować potencjalnemu pracodawcy osobę słabowidzącą, jego rozmowa przebiegałaby nieco inaczej. Przede wszystkim asystent musiałby objaśnić, na czym polega wada wzroku osoby poszukującej pracy. Musiałby też przekonać pracodawcę, że taka wada wzroku nie przeszkadza w wykonywaniu określonych zadań. Słabowidzący będzie potrzebował jedynie nieco więcej czasu na ich wykonanie.
W przypadku osoby słabowidzącej jej stanowisko będzie wymagało adaptacji oświetlenia, kontrastu i uporządkowania otoczenia.
Proszę Państwa, oto pierwszy dzień Waszej pracy. Jesteśmy w pomieszczeniu gospodarczym. To jest Wasz warsztat pracy. Po lewej stronie znajduje się magazyn na narzędzia, między innymi kosiarka, łopaty, grabie. Proponuję, abyśmy wyszli na zewnątrz, tam gdzie są tereny.
Film został zrealizowany na zlecenie PZN w ramach projektu Wyszkolenie asystentów zawodowych osób niewidomych i słabowidzących Asystent, współfinansowanego przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego oraz Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.